Na sprzedaż kolejka linowa częściowo z osłonami firmy Garaventa. 22 podpory, 120 krzesełek, różnica poziomów 501 metrów, prędkość 5 metrów na sekundę. Nie przegap okazji. Masz pytania? Zadzwoń. 41 79 692 09 36.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online. Bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do 40%. www.mt7.eu.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko, co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki. Tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry 4. Więcej szczegółów na stronie www.mcsirnowytarg.pl.
W dzisiejszym wydaniu wiadomości. Rozszerzenie współpracy pomiędzy gminą Kościelisko a kwaterodawcami. 19. Gminny Konkurs Szopek w Rogoźniku.
Dobry wieczór, dzisiaj mamy czwartek, 17 grudnia. Michał Palut, rozpoczynamy dzisiejsze wydanie wiadomości. Urząd Gminy w Kościelisku wychodzi naprzeciw oczekiwaniom kwaterodawców i rozszerzy współpracę. O szczegółach nowego współdziałania pomiędzy gminą a przedsiębiorcami oferującymi usługi dla turystów Marcin Szkodziński.
Większość firm zarejestrowanych na terenie gminy Kościelisko to obiekty noclegowe oraz firmy świadczące usługi dla turystów. Niestety do tej pory przedsiębiorcy nie mogli liczyć na dużą pomoc ze strony samorządu. Teraz ma się to zmienić.
Na bazie opłaty miejscowej chcemy stworzyć system korzyści, pakietu korzyści dla kwaterodawcy, innych usługodawców oraz dla turystów. Turysta, opłacając opłatę miejscową w gminie Kościelisko, będzie miał dostęp ze zniżkami do różnych atrakcji z terenu gminy oraz całego Podhala.
Firmy, które będą chciały wejść do nowo powstającego systemu, będą bezpłatnie reklamowane. Turyści opłacający opłatę miejscową będą mogli liczyć na specjalne zniżki. Jakie firmy zostaną zaproszone do współpracy w systemie?
Chcielibyśmy bardzo nawiązać współpracę z restauratorami, z przewodnikami tatrzańskimi, z wypożyczalniami sprzętu, z wyciągami narciarskimi, być może z flisakami, ze wszystkimi, którzy świadczą usługi dodatkowe. Kto będzie chciał przystąpić, ten będzie miał takie prawo, szczególnie z gminy Kościelisko, natomiast poza gminą Kościelisko będziemy rozmawiać z tymi, którzy mają największe atrakcje i z których usług chcieliby skorzystać nasi turyści.
W ramach powstającego systemu mającego zachęcić turystów do wynajęcia noclegu w Kościelisku, gmina zamierza sporządzić bazę noclegową z możliwością rezerwacji noclegu. Dodatkowo ma powstać także specjalna kategoryzacja obiektów noclegowych, tak aby turysta wynajmując nocleg w Kościelisku, Dzianiszu czy Witowie wiedział, jakich warunków może się spodziewać po przyjeździe na miejsce.
System kategoryzacji będzie określał główne parametry pokoju, jego wyposażenie, usługi wszystkie dodatkowe, jakie są świadczone w danym obiekcie. I im więcej tego wszystkiego będzie, tym lepszą kategorię otrzyma dany obiekt. Na bazie tej kategorii chcielibyśmy również ustalić jakieś ramy cenowe dla poszczególnych kategorii obiektu, po to, żeby turysta wiedział, czego może oczekiwać za cenę, nie wiem, 30-40 zł, a czego może oczekiwać za cenę 100 zł.
Gmina zamierza przyciągnąć turystów nie tylko poprzez system korzyści wynikający z uiszczenia opłaty miejscowej, ale planowane są także inwestycje. Zrewitalizowany ma zostać teren przy nowej siedzibie gminy oraz przy dawnym WDW. Mają tam powstać oświetlone alejki z ławkami. Przebudowany ma zostać także stadion biatlonowy, przy którym powstanie 2,5-kilometrowa oświetlona trasa nartorolkowa, która zimą będzie sztucznie śnieżona.
Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Piękną tradycją świąteczną są bożonarodzeniowe szopki. Dzisiaj w Szkole Podstawowej w Rogoźniku rozstrzygnięto 19. gminny konkurs szopek. O tym, jak kreatywni byli w tym roku uczniowie z gminy Nowy Targ, powie więcej Paulina Bucała.
Tradycja szopek bożonarodzeniowych wywodzi się od obnośnych teatrzyków kukiełkowych i ludowych jasełek, które z kolei mają swoje źródło w kościelnych misteriach średniowiecznych. Szopki różnią się jednak konstrukcją, doborem postaci, czasem wystawiania w zależności od regionu świata, z którego pochodzą. Dzisiaj w szkole podstawowej w Rogoźniku miało miejsce rozstrzygnięcie 19. gminnego konkursu szopek.
Konkurs szopek rozpoczął się w 1996 roku. Pomysłodawczynią konkursu była Wanda Komperda, a ówczesny dyrektor Stanisław Chowanic wcielił go w życie. Od tego czasu rokrocznie trwa i na ten konkurs przesyłają szopki uczniowie ze szkół z gminy nowotarskiej. Tutaj wszystkie szkoły, zarówno i podstawowe, i gimnazja biorą udział.
W konkursie wzięło udział około 90 różnorodnych szopek. Prace były zarówno zbiorowe, jak i indywidualne oraz rodzinne. Komisja oceniała m.in. pomysłowość, wkład pracy oraz materiały, z których zostały wykonane. Oprócz tradycyjnych drewnianych szopek były także wykonane z plastiku, wafli, makaronu, nakrętek, sznurka oraz wiele innych.
Co roku nowe są propozycje, zupełnie odmienne od tych, które pojawiały się wcześniej. W tym roku właśnie zaskoczyła nas szopka, która jest ruchomą szopką, czyli taki element, który do tej pory się nie pojawiał. Te szopki mają dodatkowe elementy, które wskazują na to, że Bóg jest wszędzie, że napełnia miłością, wiarą, nadzieją cały świat. Stąd też elementy albo taka koncepcja ujęta w szopce, zawarta, gdzie pokazuje się też świat, ewentualnie kulę ziemską, gdzie Bóg jakby napełnia cały świat swoją miłością.
Autorów najładniejszych zdaniem komisji szopek nagrodzono dyplomami i upominkami. Finał konkursu rozpoczęły jasełka w wykonaniu uczniów szkoły podstawowej w Rogoźniku. Następnie składano życzenia i łamano się opłatkiem.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie. Dziękuję za uwagę. Dobrej nocy.
Na sprzedaż kolejka linowa częściowo z osłonami firmy Garaventa. 22 podpory, 120 krzesełek, różnica poziomów 501 metrów. Prędkość 5 metrów na sekundę. Nie przegap okazji. Masz pytania? Zadzwoń. 41 79 692 09 36.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do 40%. www.mt7.eu.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko, co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki. Tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry 4. Więcej szczegółów na stronie www.mcsirnowytarg.pl.